Bramkarza pozbawiło krążka Raczuka kontra Torunian, szansa i bramka! Korenczuk do Koskinena i to jest taka akcja, która musiała, no nie musiała, ale było bardzo duże prawdopodobieństwo, że przyniesie powodzenie Torunianom i tak się stało. Zatrzymywał dwójkową akcję Torunian, wraca Brynkus, strzał, gol! dwa do dwóch! Cieszy się ten, który przed momentem wpakował krążek do bramki rywali. Mark Viitanen cierpiał pod koniec pierwszej tercji, gdy został trafiony krążkiem w twarz przez swojego kolegę. Zrobić. Wybił krążek przed siebie i jest gol! Remisowy! Górnicki rzucił krążek. Wydawało mi się, że on został zamknięty w rękawicy przez Stojanowicza. Tymczasem wypadł, znalazł się na przedpolu, dopadł do bezpańskiego krążka. Ten oto zawodnik, czyli Nikołaj Syp.